Czy wiesz, że w historii Kościoła katolickiego zasiadali papieże, których życie wyglądało bardziej jak scenariusz kryminalnego filmu niż przykład świętości? Tortury, morderstwa, orgie. Ale czy Biblia na to zezwala? Zostań do końca, bo usłyszysz nie tylko szokujące historie, ale też wersety, które jasno pokazują, jak Bóg patrzy na takie zachowanie. Stefan VI, synod trupa. To były czasy ogromnych napięć politycznych w Rzymie. Papieże często byli marionetkami w rękach możnych rodów, a tron papieski zmieniał właściciela w wyniku spisków, przekupstw i przemocy. Stefan VI został papieżem dzięki poparciu rodu Spoleto, który miał zatarg z poprzednim papieżem Formozusem. W 897 roku Stefan VI zwołał makabryczny proces znany jako Synod Trupa. Kazał ekshumować ciało Formozusa, które już od 9 miesięcy leżało w grobie. Zwłoki ubrał w pełne papieskie szaty i posadził na tronie w sali synodalnej. Obok zasiadł adwokat, który w imieniu martwego papieża miał odpowiadać na pytania sądu. Główne oskarżenia dotyczyły tego, że Formozus objął biskupstwo wbrew prawu kanonicznemu oraz że uzurpował urząd papieża. Wyrok był jednoznaczny. Uznano, że wszystkie decyzje Formozusa jako papieża są nieważne. Stefan kazał odciąć mu 3 palce prawej ręki, te, którymi błogosławił wiernych, i wrzucić ciało do Tybru. Nawet jak na brutalne średniowiecze, to było bardzo szokujące zdarzenie. Lud rzymski był oburzony, w mieście wybuchły zamieszki. Wkrótce Stefan VI został obalony, uwięziony i uduszony w celi. Biblia. Lecz mówię wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają, módlcie się za tych, którzy wam wyrządzają zło. Ewangelia Łukasza 6, 27 i 8. Kto nie miłuje brata, pozostaje w śmierci. Każdy, kto nienawidzi swego brata, jest mordercą, a wiecie, że żaden morderca nie ma w sobie życia wiecznego. Pierwszy list Jana 3, 14 i 15. Jeśli ktoś mówi, miłuje Boga, a nienawidzi swego brata, jest kłamcą. Kto bowiem nie miłuje swego brata, którego widzi, jak może miłować Boga, którego nie widzi? A takie przykazanie mamy od Niego, aby ten, kto miłuje Boga, miłował też swego brata. Pierwszy list Jana 4, 20 i 21. Sergiusz III, papież mafii rzymskiej. Papiestwo w tym czasie było praktycznie kontrolowane przez wpływowy ród Teofilaktów, który rządził Rzymem jak prywatnym folwarkiem. To był okres zwany przez historyków pornokracją albo rządami kurtyzany.
Kobiety z rodu Teofilaktów, głównie Teodora i jej córka Marozja, miały ogromny wpływ na obsadę tronu papieskiego. Sergiusz III objął tron papieski w atmosferze politycznych intryg i brutalnych rozgrywek. Historycy opisują go jako człowieka bez skrupułów, który według średniowiecznych kronikarzy mógł zlecić zamordowanie dwóch swoich poprzedników, Leona V oraz Chrystofora. Jego pontyfikat nierozerwalnie łączy się z postacią Marozji, wpływowej arystokratki z rodu Teofilaktów, z którą utrzymywał romans. Owocem tej relacji był syn, Jan XI, który w przyszłości sam zasiadł na tronie papieskim. Sergiusz III uchodzi za przykład papieża, który nie miał żadnych oporów, by podporządkować Kościół brutalnej polityce i prywatnym namiętnościom. To w jego czasach papiestwo straciło ostatnie resztki autorytetu moralnego w oczach wielu wiernych. Biblia. Nikt nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo jednego będzie się trzymał, a drugim pogardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Ewangelia Mateusza 6:24. Małżeństwo jest godne czci u wszystkich i łoże nieskalane. Rozpustników zaś i cudzołożników osądzi Bóg. Wasze postępowanie niech będzie wolne od chciwości, poprzestawajcie na tym, co macie. List do Hebrajczyków 13, 4 i 5. Jan XII. Dom publiczny. Objął tron papieski jako bardzo młody mężczyzna. Miał około 18 lat. Jego pontyfikat przeszedł do historii nie z powodu reform czy gorliwości duchowej, ale przez szokujące zepsucie obyczajów. Kronikarze opisują, że zamienił pałac laterański w dom publiczny. Organizował tam nieustanne uczty, pijatyki i orgie, w których brali udział duchowni, arystokraci i kobiety sprowadzane specjalnie na tę okazję. Nie stronił od cudzołóstwa i według źródeł utrzymywał nawet kazirodczy związek ze swoją własną siostrzenicą. Niektórzy historycy piszą, że modlił się do pogańskich bożków, co dla papieża było bluźnierstwem najwyższego rzędu. Posądzano go też o kradzieże darów kościelnych, a nawet o składanie ofiar szatanowi. Jan XII prowadził życie, które stało w całkowitej sprzeczności z nauczaniem Jezusa. Biblia. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz cudzołożył. Lecz ja wam mówię, każdy, kto patrzy na kobietę, aby jej pożądać, już popełnił z nią cudzołóstwo w swoim sercu. Ewangelia Mateusza 5, 27 i 8.
Taka jest bowiem wola Boga, wasze uświęcenie, żebyście powstrzymywali się od nierządu, aby każdy z was umiał utrzymać swoje ciało w czystości i poszanowaniu, nie w namiętności żądzy jak poganie, którzy nie znają Boga. Bóg bowiem nie powołał nas do nieczystości, ale do świętości. Pierwszy list do Tesaloniczan 4, 3-5 i 7. A nierząd i wszelka nieczystość albo chciwość niech nie będą nawet wśród was wspominane, jak przystoi świętym. Także sprośność, niedorzeczne gadanie i nieprzyzwoite żarty, ale raczej dziękczynienie. Bo wiecie o tym, że żaden rozpustnik, ani nieczysty, ani chciwiec, to znaczy bałwochwalca, nie ma dziedzictwa w królestwie Chrystusa i Boga. List do Efezjan 5, 3-5. Dotarliśmy prawie do połowy naszej listy. Najgorsze jeszcze przed nami. W kolejnych historiach usłyszysz o papieżu, który zamienił Watykan w teatr intryg i rodzinnych układów, o takim, którego rozwiązłość nie miała żadnych granic, i o człowieku, który swoim przepychem i chciwością zapoczątkował jeden z największych podziałów w historii Kościoła. Benedykt IX. Sprzedaż papiestwa. Na papieża został wybrany w wieku około 20 lat dzięki wpływom potężnego rodu Tusculum. Już sam początek jego pontyfikatu budził kontrowersje, bo jego elekcja była efektem czystego nepotyzmu. Historycy i kronikarze opisują go jako człowieka o wyjątkowo złej reputacji moralnej. Oskarżano go o gwałty, sodomię, niemoralne orgie w Pałacu Laterańskim, a także o praktykowanie czarnej magii. Był tak jawnie zepsuty, że nawet współcześni mu duchowni i wierni mówili o nim jako o diable w przebraniu papieża. Jednym z najbardziej szokujących epizodów było to, że Benedykt IX sprzedał urząd papieski swojemu ojcu chrzestnemu, Grzegorzowi VI, aby móc się ożenić. Ten czyn do dziś uchodzi za jeden z największych skandali w historii Kościoła. Papiestwo dosłownie stało się towarem. Biblia. Nie łudźcie się, ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani zniewieściali, ani mężczyźni współżyjący ze sobą, ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani złorzeczący, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego. Pierwszy list do Koryntian 6, 9 i 10. Biskup bowiem, jako powiernik Boży, ma być nienaganny, niesamowolny, nieskory do gniewu, nie oddający się piciu wina, nieskłonny do bicia, nie goniący za brudnym zyskiem, lecz gościnny, miłujący dobro, roztropny, sprawiedliwy, święty, powściągliwy, trzymający się wiernego przekazu słowa, zgodnego z nauką, aby też mógł przez zdrową naukę napominać i przekonywać tych, którzy się sprzeciwiają. List do Tytusa 1, 7-9.
Urban VI, papież tyran. Został wybrany papieżem w burzliwych czasach, kiedy Kościół był pod dużym wpływem Francji. Po śmierci Grzegorza XI kardynałowie zebrali się w Rzymie, ale tłum domagał się wyboru prawdziwego rzymskiego papieża. W obawie przed rozruchami wybrano właśnie Bartolomeo Prignano, arcybiskupa Bari, który przyjął imię Urban VI. Początkowo uchodził za człowieka pobożnego i reformatora, obiecującego walczyć z korupcją wśród kardynałów. Jednak szybko wyszło na jaw, że był człowiekiem gwałtownego charakteru, wybuchowym i okrutnym. Ganił kardynałów w sposób publiczny, krzyczał na nich i groził przemocą. Wkrótce wielu z nich uznało, że jego wybór był nieważny i wybrało antypapieża Klemensa VII, co rozpoczęło wielką schizmę zachodnią. Przez prawie 40 lat w kościele było dwóch, a później nawet trzech papieży jednocześnie. Urban VI znany jest z tego, że kazał torturować i zabijać kardynałów, którzy byli mu przeciwni. Kilku z nich zmarło w wyniku brutalnych przesłuchań lub zostało utopionych w workach. Swoje rządy prowadził w atmosferze strachu i represji, nie wahając się stosować metod bardziej przypominających władców tyranów niż pasterza Kościoła. Biblia. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie będziesz zabijał, a kto by zabił, podlega sądowi. Ja wam natomiast mówię, każdy, kto żywi gniew względem brata, będzie podlegał karze. Kto podepcze jego godność, stanie przed Radą Najwyższą, a kto go nazwie człowiekiem godnym potępienia, podlega karze ognia piekielnego. Tak więc, moi umiłowani bracia, niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nieskory do mówienia i nieskory do gniewu. Gniew bowiem człowieka nie wykonuje sprawiedliwości Bożej. Odrzućcie więc wszelką plugawość oraz bezmiar zła i z łagodnością przyjmijcie zaszczepione w was słowo, które może zbawić wasze dusze. Bądźcie więc wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Aleksander VI, papież Borgia. Pochodził z wpływowej, ale już wówczas owianej złą sławą rodziny Borgiów. Na tron papieski dostał się dzięki otwartej korupcji. Historycy są zgodni, że kupił głosy kardynałów obietnicami stanowisk i bogactw. Jego pontyfikat był czasem politycznych intryg, brutalnych rozgrywek i skandalicznych uczt. Aleksander VI nie krył swoich licznych kochanek, a najbardziej znaną była Vanozza dei Cattanei, z którą miał kilkoro dzieci.
Niektórzy jego potomkowie, jak słynna Lukrecja czy bezwzględny Cezar, sami stali się symbolami renesansowej intrygi i zbrodni. Papież bez skrupułów obsadzał członków swojej rodziny na kluczowych stanowiskach, by wzmacniać potęgę rodu. Jednym z najgłośniejszych wydarzeń z jego czasów była tak zwana uczta kasztanów, opisywana przez niektórych kronikarzy jako orgia w Pałacu Apostolskim, podczas której prostytutki rywalizowały o względy uczestników, a sam papież miał nad tym czuwać. Aleksander VI był też mistrzem w handlu odpustami i sprzedawaniu urzędów kościelnych, traktując Kościół jak źródło dochodów dla rodziny. Jego życie i rządy stoją w jawnej sprzeczności z nauką Jezusa. Biblia. Paście stado Boga, które jest wśród was, doglądając go nie z przymusu, ale dobrowolnie, nie dla brudnego zysku, ale z ochotą. I nie jak ci, którzy panują nad dziedzictwem Pana, lecz jako wzór dla stada. Pierwszy list Piotra 5, 2 i 3. A ci, którzy chcą być bogaci, wpadają w pokusy i w sidła oraz w wiele głupich i szkodliwych pożądliwości, które pogrążają ludzi w zgubie i zatraceniu. Korzeniem bowiem wszelkiego zła jest miłość do pieniędzy. Niektórzy, pragnąc ich, zboczyli z drogi wiary i poprzebijali się wieloma boleściami. Ty zaś, człowieku Boży, uciekaj od tego wszystkiego, a podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, cierpliwością, łagodnością. Pierwszy list do Tymoteusza 6, 9-11. Leon X. Bawmy się papiestwem. Pochodził z rodu Medyceuszy, objął tron papieski w czasie, gdy Kościół był potężny politycznie, ale moralnie i duchowo coraz bardziej skorumpowany. Już jako kardynał prowadził wystawne życie, a po wyborze na papieża słynął z zamiłowania do luksusu, sztuki i przepychu. Do historii przeszedł jego cytat. Bóg dał nam papiestwo, więc bawmy się nim. Leon X finansował kosztowne projekty artystyczne, w tym przebudowę Bazyliki Świętego Piotra, a pieniądze na to zdobywał głównie przez sprzedaż odpustów. Ten proceder stał się iskrą zapalną reformacji. To właśnie przeciwko niemu wystąpił Marcin Luter w 1517 roku. Papież traktował odpusty jak towar, który można kupić, by skrócić czas w czyśćcu, co było nie tylko sprzeczne z Biblią, ale i cynicznym wykorzystaniem wiary zwykłych ludzi dla zysku. Biblia. Uważajcie i strzeżcie się chciwości, gdyż nie od tego, że ktoś ma obfitość dóbr, zależy jego życie. Ewangelia Łukasza 12:15.
Zachowanie wielu przywodzi bowiem na myśl wrogów krzyża Chrystusa. Często wam o nich wspominałem. Teraz też mówię ze łzami. Ich końcem zguba, ich Bogiem brzuch, a ich chwałą własne pohańbienie, gdyż zawładnęło nimi to, co ziemskie. List do Filipian 3, 18 i 19. Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo jednego będzie się trzymał, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego również faryzeusze, którzy byli chciwi i naśmiewali się z niego. I powiedział im: wy sami siebie usprawiedliwiacie przed ludźmi, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co ludzie poważają, obrzydliwością jest w oczach Boga. Ewangelia Łukasza 16, 13-15. Katechizm Kościoła Katolickiego. Biskup rzymski z racji swego urzędu, mianowicie urzędu zastępcy Chrystusa i pasterza całego Kościoła, ma pełną, najwyższą i powszechną władzę nad Kościołem i władzę tę zawsze ma prawo wykonywać w sposób nieskrępowany. Pan uczynił Piotra widzialnym fundamentem swojego Kościoła i powierzył mu jego klucze. Biskup Kościoła w Rzymie, następca świętego Piotra, jest głową kolegium biskupów, zastępcą Chrystusa i pasterzem całego Kościoła tu na ziemi. Patrząc na wymienione historie, trudno uwierzyć, że ci mężczyźni to zastępcy Chrystusa na ziemi. Jezus o sobie mówi tak: weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca. Ewangelia Mateusza 11, 29. A dalej czytamy: Oto mój sługa, którego wybrałem, mój umiłowany, w którym moja dusza ma upodobanie. Nie będzie się spierał ani krzyczał i nikt nie usłyszy na ulicach jego głosu. Trzciny nadłamanej nie złamie, a knota tlącego się nie zagasi, dopóki nie doprowadzi sądu do zwycięstwa. Ewangelia Mateusza 12, 18-20. Opisani tu papieże to tylko kilku z wielu. Człowiek jest niedoskonały, grzeszny i na pewno nie jest nieomylny. Właśnie dlatego Bóg mówi, żebyśmy nie polegali na człowieku, a tylko na Bogu. Jezus do wielkich ówczesnego Kościoła powiedział: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo jesteście podobni do grobów pobielanych, które z zewnątrz wydają się piękne, ale wewnątrz pełne są kości umarłych i wszelkiej nieczystości. Tak i wy na zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, ale wewnątrz jesteście pełni obłudy i nieprawości. Ewangelia Mateusza 23, 27 i 8.
A apostoł Paweł w liście do Tytusa pisze: Twierdzą, że znają Boga, ale swymi uczynkami temu przeczą, budząc obrzydzenie, będąc nieposłusznymi i niezdolnymi do wszelkiego dobrego uczynku. List do Tytusa 1:16. Już dziś skup swoją uwagę tylko na Bogu. Czytaj Pismo Święte w zaciszu swojego domu, a Duch Boży, Duch Prawdy objawi ci ją.